Cykajcie, bo on jak zora do Kuba, to kapa.
Ja nie wiem, gdzie wy jesteście w ogóle.
Bania, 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 bania.
Prosto cały czas lecicie?
Tak.
Czy skręcaliście?
Tak, prosto, prosto.
O kurwa.
F3, F2.
Perełkę rzucam.
No dobra, nie urajcie.
F3, F2.
Typy, kurwa, wyjebało cię?
To ja wszystko zbierać, tak?
A to plecy, ej, plecy, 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 kocham kale.
A, rzuciłem perełkę i mnie nie tepnęło, nie?
Przez
Dobra, chodź na te zombie.
Ej, to zbierzmy się może, bo ja jestem nie wiem gdzie. Ja jestem na pustyni teraz.
Siemek, Siemek,
Ej, czemu wy się klepiecie?
Właśnie.
Czy czemu wy mnie klepiecie? O to
Aha,
Ej, Majeranek, podaj kordy.
No.
Co się
Czemu wy do mnie?
Zbieram.
Majeranek, kordy.
To jak on ma speeda dwójkę mózgu.
Nie, liście go.
Cze.
Ej, weź pomóż, Majerany.
Kordy.
Jem ten!
Ja też mam dwa chwile.
Koksa zjadł. Banie zjął. Oram.
Podacie kordy?
Ten kup stary, pamiętasz?
Też jem koksa.
Podacie kordy.
Aha, bo ich jest trzech, a jestem sam.
To fajnie.
Zorał, zjadł koksa i zorał. Minus 2200 na minus 1000, ten 2800.
A gdzieś na dół?
User left your channel.
Oni żółwia nie mają. Oni mają wejście do Kuba. Spokojnie.
To jest
Kuku!
Ej, jeden fajerki nie ma. Fajerki nie ma. Fajerki nie ma, dawajcie.
Dwóch mają.
To co?
Oni
Ten Ferzi fajerki nie ma.
Jem koksa.
Ja też nie mam speeda.
Dadają już, patrz. Ten mały.
Ten drugi
Dawaj tego bez
Ej, wy jesteście przy Kubie?
koksa nie ma. Tak.
To ja biegnę.
Ten właśnie, o właśnie.
Klep, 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 klep. Piję fajerkę.
Co on zjadł?
Jestem przy Kubie, pomocy, pomocy.
Ej, sporcik, włącz szybko stoper.
Już.
Dawaj go, PIEGUS, dawaj.
On ma koksa w ręce.
No.
Zjadł.
Zjadł koksa?
Nie, refa, refa, refa.
To są mezy, oni uderzyć nie umieją.
Kurwa, jak mnie pięciu goniło.
Co za cymbał.
Buddy disconnected from your channel.
Dawaj plecy, plecy PIEGUS.
On nie ma koksów.
Ja muszę jeść. Bo ja nie mam pot w ogóle, nie? Więc jak coś, to ja muszę jeść koksa.
Ała, jakiś typek tego, jakiś random przyszedł, jakiś masudzika.
No wow, oni mnie wszyscy zabili.
A ja mam trzy!
Ora, pierdalam.
Prawie koksa polizałem, ty.
Pierdolone łucznicy, nie?
User joined your channel.
Siemek się pyta, czy grasz w LoL.
O, pomogę ci.
Zamknij się.
Nie.
Sporcik.
Barty, weź banujcie Bartiego. Masz, Barty nie gra z nami już.
Ej, pomagam ci.
User was moved out of your channel.
Nie gra z nami.
User joined your channel.
Pomagam ci.
User left your channel.
Nie gra z nami.
PIEGUS, oraj.
Nie mam jak, zadam.
Jestem za tobą.
Nie chcę.
Klepię tego typa, ale nie mogę. Nie, on ma chyba speeda. O, oraj, oraj, oraj. Ja go trzymam.
Mam dwa serca. Trzymaj go, trzymaj go.
Trzymam go. Oraj, daleko. Albo cebulę rób.
Oni mają łuki.
Pół serca mam, pół serca mam.
Ja w niego jeszcze. Rób cebulę.
Nie, weź go, nie uwolnij, nie uwolnij go.
On, nie mogę. Fuck, leci do ciebie.
User left your channel.
Łukiem próbuję strzelać.
Ja nie wiem, czy to 2000 ma.
Schowałem się.
Dobrze, nice. Dobra, oram od niego. Schowałeś na pewno?
Chyba ta.
Bo ja oram.
PIEGUS, kiedy będziesz szedł po PSC?
Człowieku, zaraz.
Ej, jak nie zginiesz, to dobra akcja. Ja zorałem już. Od niego.
Dobra, ja też.
Nice.
Nice, dzięki, Abram.
Spoko.